A.
Jak nastawienie dzisiaj?
Chujowe.
Czemu? Dopiero oczy otworzyłem. I, i, i już chujnia?
No dobra, ale no. Ja mam cały, cały czas mam te same problemy, to ten spokój, kurwa, chill.
<laughs>
Po prostu nie rozwiązałem tamtych, no.
O, no dobra, no dobra, no.
Same shit, different day. To same gówno, nowy dzień, kurwa, te.
Nieważne jaki język, to samo gówno mnie męczy. Ty.
Te.
Wiesz, jakie musisz się zająć językiem?
<laughs> Twoim? <laughs> Daj się.
<laughs> Nie chciałem powiedzieć, że językiem faktów.
A, dobra.
O, ale dobra, też może być. Dobra, dawaj.
Mele ci w ślinę, te.
Dawaj, ta, ta.
<laughs> Co ty?
Ups. Sorry, ta, ta zwierzyna we mnie.
<laughs> Za daleko?
Ta zwierzyna we mnie i daj spokoju. Biorę sobie espresso.
<laughs> O dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Ja chyba mam dużo ludzi w sobie.
Chcesz mieć jednego?
<laughs> Może być kolejny.
<laughs> Takiego.
<laughs> Co, co to za granie?
<laughs> Nie rozumiem, o co ci chodzi. Nowy pionek.
Wiesz, jaki jest problem? Wiesz, jaki jest problem? Wiesz, jaki jest problem?
No.
Że ty grasz w szachy. Nie, nie, grasz w szachy, grasz w szachy, słuchaj, i tu nowego pionka nie będzie.
Podlejta? <laughs> Co?
<laughs> Co?
<laughs>
<laughs> Co?
No coś mi nie wychodzi ta gra w szachy, wiesz?
<laughs> Moim zdaniem musisz zmienić grę.
No.
Nie, nie, nieważne.
Na Warcaby.
Nie, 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 wiesz co? Nieważne.
Ach, to nieważne.
Ja, co, cofam, cofam swoje słowa.
Nie.
Nie, niechcący, niechcący prawie wyszła zła, zła rada wyszła prawie, wiesz?
Wow.
To jest dobry rad. Nie dała ci złe, zła rada.
What? Dołączysz kiedyś? A dobra, ty jesteś na, na ekspresie. Poczekaj, poczekam.
Nie, niechcący...
Ekspresowe dołączenie. Espresso.
<laughs> Niechcący, niechcący włączyłem zwykłego D S a. Wow. Ej, załóż spodnie, co?
What?
Kolego.
Gulp.
Ja się, ja się odwracam, ja się odwracam plecami do tego. Ja to nie patrzeć nie mogę. Co zaraz, kito? Czy nie tamto? <laughs> O Boże, ale spragniony byłem. Pragniony ciebie.
Thirsty? To jest niesamowita lokacja, uwielbiam ją.
Ładna jest taka, o, jaka obszerna i tutaj, no, ja czuję się jak w Elden Ringu, wiesz? Dużo miejsca, nic tu kurwa nie ma. Zajebiście.
<laughs> Te same moby co wszędzie.
Kurwa.
Nice. Bardzo mi się podoba tam przed nami. Jesteśmy dwóch jeźdźców apokalipsy.
Mm. Ale bym ujeżdżał.
New Hatch i kurwa gaming.
Nie patrz. <laughs>
Uważaj, idzie, idzie, uważaj, uważaj.
Oj, ej, a to jest inny, to jest inny niż tamten.
Jaki kolorowy, no.
Czekaj, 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 proszę.
My lawy nie przebiegniemy. <laughs> Przebiegniemy!
Eee, gdzie są moje dusze? Chyba robimy, no, chyba robimy to hitless, bo duszę zgubiłem. W twoich oczach!
What? <laughs> Co ty pijesz espresso tym? Słomką?
Uuu, nie wiem, jeszcze soczek. Ja, jest tu jakiś stat sanity czy coś?
Co jest?
Stat sanity?
A co to jest Don't Starve?
No ja, ja tracę cały czas, rozumiesz? Co się rzuca? Spadło coś. A wiem, co spadło. Okay. Moja self-esteem.
<laughs>
Yeah. Bo ten ma więcej ataków niż tamten, nie?
No to ognisty jest. Ognista dupcia.
Ajajaj, synku. Co za slow. Kurczę, gdzie, gdzieś to już widziałem.
O tego ziutka?
No, gdzieś go takiego widziałem, przysięgam. dwadzieścia koła do dupy, nie? dwadzieścia koła do dupy. dwadzieścia koła w tył, nie? Mocne. dwadzieścia kurwa koła w tył. dwadzieścia kurwa koła, nie? dwadzieścia koła. Rozumiesz?
Chill, chill.
Nawet mnie to nie rusza. Nawet mnie to nie rusza.
No właśnie.
Straciłem dwadzieścia koła, nawet mnie to nie rusza. Nawet mi nie wstyd. Straciłem dwadzieścia koła, nawet mi nie wstyd. Niewzruszony jak tafla wody. Da.
Bo ty się dajesz wszystko.
No co się daje? Ja jestem...
Grabować.
Jestem golasem. Ja mam dużą pałkę, rozumiesz? To jest, to jest moja jedyna funkcja.
<laughs> No widzę właśnie.
Ale zapierdalasz tymi moimi nóżkami. Takie małe, takie zwinne. No kurczę, no zobacz. Najkrótszy kurwa runback w C S-ach, rozumiesz? No i co z tym zrobisz?
Możemy...
Okej, okej, okej. Animacja, okej. Ale kot jesteś. Co jest nie tak z nim?
Kurwa, o chuj chodzi z tym bossem pierdolonym?
<laughs> Ja nie...
O co chodzi z tym pierdolonym bossem? Skurwiałem. Let's go!
No to po nogę bijemy. Ja, S, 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 no hitless, hitless!
What? What? <sighs> Weź tak nie squirtuj.
Ale smok, ale cię smokam.
O Boże.
Ej, no gdzieś to widziałem, wiesz? To są, to są te psy, cześć? To są te psy z caelid, tylko że ogniste.
No. A, wiem o co chodzi, no. Run back, run back. Najkrótszy w gierce. Wow.
To nie jest endgame? To nie jest endgame?
O, w sumie to jest endgame.
<laughs>
Summa summarum to to jest endgame.
No, nie powinno nas tu być? Moim zdaniem nie powinno nas tu być. Bo pamiętam tą lokację. W sensie, teraz tą drogę pamiętam. Dużo, dużo tędy chodziłem. Bo robiłem B D F Chaos kurwa sto razy. Pierdolony boss. Kurwa, peak. Peak soulsizmu.
<laughs> What?
Peak Dark Soulsów.
Po prostu nie umiesz go robić, tak. Chodź, opatrz item. What?
Dosłownie znikasz mi z oczu. Mówisz, wow, item, wow! Najlepsza rzecz, która jest na świecie. Wow! Nie wiem, gdzie jesteś.
Tu.
O hej. What? <laughs> Moja ulubiona dusza. Mojego ulubionego wojownika.
<laughs> A co za jakiś...
Dzielnego.
Jakiś odkurzacz?
Co to jest? To jest oktoniucha.
Nie wiem. <laughs> O, kto niucha?
Znowu?
<laughs> What?
Gdzieś to już widziałem.
W kolejnej gierce?
Gdzieś to już widziałem. Ja jestem skaterem.
<laughs> What?
To jest cool całkiem. To jest cool, to jest cool.
That, that is cool, that is cool.
A to jest kurwa chujowe, to jest takie gówno.
<laughs> Dobra, idź w lewo, ja idę w prawo. Zobaczymy, czy to tak się da. Nice.
Umarłem.
Umarłem.
<laughs>
Chciałem... No, zapomniałem, że trzeba poskoczyć na tym środku. Dobra, chodź. Musimy...
Najkrótszy ramak w grze, najkrótszy ramak w grze.
Nie jest taki... Nie jest taki długi, da się przyzwyczaić, nie? Masz pałę, zasłaniasz mi cały ekran. Jakby trzecia noga, what?
Ja kurwa nic nie widzę przez ten jebany, tak mi świeci po oczach.
No to zdejmij! Nie musisz go myć.
No, mam astygmatyzm, daj mi spokój. Jebana oktoniucha.
<laughs> Ośmior niucha, <laughs> nie. Nie o kto niucha, no.
<laughs> Co za różnica. I tak śmierdzi ma osiem macek. Pieniących się.
What? What? Dobra. Idę to, idę to rozwalić, idę to rozwalić.
No to, no to rób swoje.
Pierdolony boss.
Umarłem. Szedłem za tobą, nagle pojawił się płomień pode mną i na jeden hita mnie zabił. szesnaście koła dusz, nie? Nawet mnie to nie boli. Nawet mnie to nie boli, rozumiesz?
No dobra. Widzisz, jaka ta czapka jest pomocna? Wszystko widać, let's go.
Daleko jeszcze?
What?
Daleko jeszcze? Ten pilnuj, to jest skrót, to jest skrót, nie? Trzeba skoczyć.
No właśnie tu gdzieś jest, nie?
Nie wiem, jakieś, jakieś robiłem, jakieś robiłem.
No dobra.
No dobra, słoneczko. Jak tak oświetlasz drogę, to powiedz mi, gdzie idziemy.
No nie wiem.
Kurczę, ile tego gówna tu jest. Ogniu daj mi siłę. Jaka, jaka jest wersja ogniu daj mi siłę tej gry?
Parły wyn.
No ale nie, że spell, tylko taki...
<laughs> Wewnętrzna moc. No nie wiem. Place the sun? <laughs> O, słoneczko.
Co?
Słoneczko, daj mi siłę. <laughs>
O, może być, może być, może być.
O, słońce. I tutaj jest chyba ten skip.
Ta, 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 ta.
O, tam!
Tutaj do mnie. What? Schowano ognisko? Ja się tu zaskoczyć jeszcze bardziej?
No da się to skipnąć wszystko, ale chcę do kowala jeszcze pójść.
Tu jest, tu jest skip, tu jest skip, tu jest skip, tu jest skip, tu jest skip.
O kurwa!
Kurwa!
To ten jebany ten śmieć!
<laughs> Ale, ale tam, tam jest skok.
Jak on się nazywa? Pa Pacześ!
Tam gdzie spadliśmy.
Zabijamy Paczesia, zabijamy Paczesia, zabijamy Paczesia. Patrz, jaka to jest dziwka, zabijamy go. Niech spierdala.
Patrz, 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 o tutaj. Trzeba skoczyć.
Ale gdzie tutaj?
Tutaj. Nie trafiłem.
No.
Kurwa, zrzuciło mnie to. <laughs> Dziwna lala w sukience.
What? Lala. Co to taka dziwna?
Kurwa! <laughs> Z tego posąga, jak wyskakują te, te igły, to mnie chyba każde trafiły.
Kolce. <laughs> Nie, bo ja się biję z pinlami. Pomóż mi z tymi pinlami, proszę. No kurwa, o chuj tu chodzi? Ciotto matę. Super boss.
Wspaniały był.
<laughs> Trzy hity?
Trzy hity, trzy, trzy hity i no. Kurwa, wszystkich zabijesz za wcześnie.
Jebać tego Paczesia. Widziałeś, co nam zrobił?
No to jest taka miłość jego, no.
Niech sobie wsadzi ją. Głęboko, tak?
Głęboko w grobowiec, ta.
Powoli. Przed siebie. No.
<laughs>
Właśnie dlatego nie chciałem, kurwa, skakać.
Kurwa.
Kurwa, zepchnął mnie.
<laughs> Tu są bobasy.
W sensie?
Tu są bobasy. Tam na dole są dzieci. Patrz, o tu patrz tu, o patrz tu. No bobos.
Every spirit has invaded.
No bobos, kurwa. <laughs> Widzisz bobosy.
No.
Kurwa.
No git.
Ja mam zero potek.
Dobra, dobra.
やれやれ。もまりの流し。